Siema, witam was w kolejnym odcinku z MyTeam. No, trochę mnie nie było, jeśli chodzi o formułę. Tam o CS-a to, no tam trochę wcześniej był ten CS. No ale tak, niestety dzisiaj bez kamerki. Ale to tylko tak jednorazowo. Silnik, okej, zużycie nie jest aż tak złe, więc w sumie może sobie zostać. Przed nami jest Imola. Na Imoli wydaje mi się, że no co prawda jest tam trochę zakrętów, ale jest też pierwszy sektor praktycznie, że składający się z prostych, no co prawda te szykany tam niektóre, no ale to jest prosta i to bardzo długa prosta startowa, a my silnik, jak możecie sobie zobaczyć, tutaj będzie to oczywiście pokazane, silnik mamy najlepszy, więc możemy na prostych dużo zyskiwać, no ale zobaczymy, jak będzie, bo mogą się trafić kwalifikacje deszczowe, no nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie. No i bez zbędnego przedłużania przechodzimy do kwalifikacji. Za moment będę rozpoczynał okrążenie pomiarowe. Mam nadzieję, że tutaj całkiem dobrze mi pójdzie. Ważny jest pierwszy zakręt tutaj, bo dużo można zyskać lub stracić oczywiście. Póki co tam widziałem, że całkiem dobry czas mamy. Oj, tu przestrzeliłem tą szykanę. Znaczy no, zmieściłem się w torze, ale za późno zahamowałem i to nie był optymalny tor jazdy. No i meta czasem 17. O, masakra. No powiem wam tak, ten bolid jest słaby na Imole. Wracam do garażu i spróbuję zrobić jeszcze jedno okrążenie. Może się uda gdzieś poprawić, ale w tej szykanie na pewno dużo czasu straciłem. Ale i tak 17? Masakra. Nie wiem, gdzie mogę zyskać ten dodatkowy czas poza tą szykaną. <clears throat> No wiadomo, tam jakieś minimalne różnice czasowe może się uda zyskać, no ale zobaczymy. 4 minuty do końca, no trzeba wyjeżdżać i próbować jeszcze raz. No i będziemy rozpoczynać nasze drugie okrążenie pomiarowe. Widzę, że tam żółta flaga przed nami.
Tutaj raczej nas to nie będzie dotyczyć. Mam nadzieję, że tutaj nikt nam nie przeszkodzi w okrążeniu pomiarowym. Ładnie Ocon się przesunął. Duży tłok przed nami niestety.
We've dropped to P17, P17.
Ojej. Tragiczne to było okrążenie. Tragiczne. Nie mam szans w ogóle już nadrobić 0,4. O nie, nie. Nie no, Sargeant. Niesamowity. No nic. Spróbuję zrobić może jeszcze jedno okrążenie. Co prawda paliwa nie mam. Ale może się uda, no. Kto wie. No nie mam totalnie paliwa, no ale spróbuję. Ojejku. Oj. Słabe to było, bardzo słabe. Tyle czasu mogłem tu zyskać przecież. Szeroko wyjechałem na te podbijające kerby. No, tyle czasu mógłbym zyskać, ale nie wiem, czy mi starczy paliwa. Widzę, że mi nie starczy paliwa. Tak jakbyście pytali. No, tryb mało paliwa i już zaczynam tracić, ale może tu jakąś...
We've been pushed down to P.
Wiesz, tam unieważnienie jakiegoś okrążenia, no, nie wiem za co. Tam było napisane 17 pozycja, no niestety wypadamy. Oj, to będzie ciężki wyścig, powiem wam, to będzie naprawdę ciężki wyścig, patrząc na to, jak ten bolid nie jedzie. Dużo nam brakowało, 1.13.8 Max Verstappen. My mamy 1.15.0. No dobra, sekunda, 0,2, kurde, nie jest aż tak źle, nie? Szczególnie, że mojemu koledze brakują 2 sekundy, 1 dziesiąta.
No tutaj mogłaby być poprawa, gdybym miał to paliwo, tam było przez chwilę chyba, gdybym miał to paliwo do końca, to mógłbym te 0,2 urwać i to by było 1.14.8, to by było 13 pozycja, bym wszedł wtedy do Q2 przynajmniej. No a tak to odpadamy niestety 8 tysięcznych tylko Pierre Gasly nas przegonił. No cóż, mam nadzieję, że wyścig będzie ciekawy, no ale to przekonamy się <laughs> dopiero w wyścigu.
Zoe Dino Ferrari.
Jesteśmy w wyścigu, zobaczmy sobie pola startowe.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race.
Czy to będzie McLaren, czy Ferrari, czy może Red Bull? No tutaj bardzo blisko McLaren i Red Bull, Lando Norris i Max Verstappen, tylko 27 tysięcznych chcieli.
Lando Norris will lead us away from pole position, and Max Verstappen lines up alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Oscar Piastri, Leclerc, Russell, Sainz, Fernando Alonso, Hamilton, Perez, Stroll, Gasly, Tsunoda, Albon, Ricciardo, Ocon, Hulkenberg, King, Magnussen, Sargent, Bottas, the owner driver, and Zhou Guanyu.
Pomiędzy pierwszym a drugim miejscem zobaczmy, kto jest na trzecim i czwartym. Piastri i Leclerc. Tutaj Oscar też blisko, ale już Leclerc 0,2 straty, więc tutaj już trochę gorzej. Sergio Perez dziewiąty, więc całkiem nieźle mu idzie, przynajmniej w gierce, bo w prawdziwym życiu to jest tragedia. Okej, chyba bez kary nikt, tak, no bo ja jestem na 17 miejscu, a jednak Guan Yu kara, ale mnie nie dotyczyła, więc ja zostałem na swojej pozycji, na której się zakwalifikowałem.
Which of these talented drivers will come out on top today? And alongside me in the commentary box today, a man who I
No, jestem ciekaw, czy w tym wyścigu będę mógł zdobyć punkty, bo P17, co prawda 7 pozycji musiałbym zyskać.
I know you're gutted to be starting from here, but just focus on putting that and some other cars behind you. Good luck.
Natomiast wiecie co? Mi się wydaje, że to jest na spokojnie do zrobienia. Tak mi się wydaje. Jak będzie faktycznie, no tego nikt nie wie. Nie wiem, ile sobie paliwa wziąć. Dobra, myślę, że tyle. No to co, widzę tam w lusterku zielony bolid Saubera. No ale co, myślę, że możemy zaczynać. I zapalałem czerwone światło, jestem już gotowy do startu. No, całkiem dobry start, co prawda mało trakcji było na samym początku. Hülkenberg mnie dociska trochę. No, zmieszczę się tu jeszcze. O, już tak na styk byłem. Więc tutaj oddaję pozycję oczywiście Aleksandrowi Albonowi, który walczy z Danielem Ricciardo. Tutaj się coś podzieje, więc próbuję pojechać ostrożniejszą linią. No i chyba wyprzedza Daniela Ricciardo oraz Aleksandra Albona. No i przed nami jest Pierre Gasly. Mam nadzieję, że Gasly będzie tam walczył z Sergio Perezem. Całkiem w ogóle dużo kierowców udało nam się wyprzedzić na samym początku tego wyścigu. Mam nadzieję, że tutaj będę w stanie jakoś ich utrzymać za sobą, bo wydaje mi się, że to jest tor, w którym jest szansa na punkty. I naprawdę chciałbym to wykorzystać.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Co prawda, no nie zdobędę tu pierwszego miejsca oczywiście, no ale Chociaż 10. miejsce byłoby całkiem spoko z takim bolidem. Bo to każdy punkt się liczy, każdy punkt jest na wagę złota. Szczególnie, że już prawie jesteśmy w punktach, jeszcze tylko Sergio Perez został do wyprzedzenia. A jak się utrzymam za Perezem, no to może uda mi się wyprzedzić nawet więcej osób tam w stawce, bo mnie Perez będzie podciągał.
Okay, DRS will be enabled this lap. You can use it when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
No zobaczymy, jak to się potoczy wszystko w tym wyścigu. Wyścig jeszcze długi, dopiero drugie okrążenie zaczynamy, a jeszcze tych okrążeń przed nami 30. Więc zobaczymy, może będzie żółta flaga, może safety car jakiś, no zobaczymy, nie? Póki co jedziemy swój wyścig. No i próbuję tutaj się zbliżać do Sergio Pereza. Powoli, bo powoli, no ale z postępem. Co prawda najbardziej tak walczę, aż Perez zacznie tam walczyć ze Strollem, bo wtedy będę zyskiwał jak najwięcej czasu. Jest tylko możliwe do zyskania. No bo póki co to będziemy tak jechać w pociągu DRS i tyle. Tutaj dobre wyjście miałem z tej szykany. No ale Perez miał... No Perez się szybciej po prostu rozpędza tym swoim Red Bullem, niestety. Tak jak utknąłem za Sergio Perezem, tak sobie za nim jadę i... No jest lipa trochę, no. Bo nie mam pomysłu na Sergio Pereza. Perez jest też tak słaby, że on nie potrafi wyprzedzić Lance'a Strolla, no. Ja mógłbym, jakby Perez nie podciągał, chociaż, to byśmy mogli sobie tak fajnie, to mógłbym zdobyć dużo punktów. A tak to nawet nie wiem, czy Pereza wyprzedzę, bo Perez się podciąga za Strollem, ale Perez jest tak słaby, żeby wyprzedzić Strolla. I no nie dam rady nikogo wyprzedzić już powyżej 11 pozycji. Co? No bo wiadomo, tam w boksie mogę na przykład zyskać pozycję, prawda? Może ktoś się wywali. Bardzo szeroko pojechałem. Błąd tutaj z mojej strony był. Zresztą opony też się ledwo trzymają, bo to ile? No 40% na prawej tylnej oponie. Ojej. Albon w ogóle jakoś tak zwolnił. 2 sekundy prawie za nami. Nie, dobra, zjeżdżam dalej serwisowej.
Okay, be aware, the grip levels are going to start falling away soon.
Nie? Inaczej to nie ma szans.
Up to speed now, let's get some heat into those tyres.
Mam nadzieję, że to podcięcie się uda przynajmniej, bo to jak o dwa okrążenia prawie, że później od nich zjechałem, no to musi się udać to podcięcie, nie? Zależy, jak szybko będę jechał na hardach.
Problem z założeniem tylnego koła, no to super. Powiem wam, ten wyścig chyba nie pisze się na nic fajnego. Oczywiście da się wszystko, no ale widzę, że tutaj nikt nie chce ze mną współpracować, nie? No i co ja mogę począć? Cisnę teraz, ile fabryka dała. No i spoko, jestem za Lewisem Hamiltonem. Co prawda <laughs> nie wiem, jaka to jest wirtualnie pozycja. Czy Sergio Perez jechał, czy nie. No tutaj spróbuję za Hamiltonem się w miarę utrzymać, bo może Hamilton mnie trochę podciągnie.
The car ahead of you's just fitted the hard tyres. Car ahead now on the hard compound.
Natomiast widzę, że do Hamiltona to w ogóle nie mam co się porównywać, bo Hamilton nie jedzie tak jak Perez. Hamilton jedzie teraz jak, nie wiem, jak Verstappen, jedzie bardzo dobrym tempem, więc nie wiem, czy ja się w ogóle utrzymam za Lewisem Hamiltonem. Postaram się, bo 70 to jest dosyć mało. No fajnie było wymienić ten DRS za Hamiltonem. No i może Hamilton mnie tutaj podciągnął całkiem. To by było całkiem przyjemnie. Na to popatrzeć. Przed nami jest Fernando Alonso. Też już na oponach twardych. No i jest DRS. Zobaczymy. Najszybsze okrążenie. O wow. O wow. Ile osób tu wjeżdża? Jesteśmy przed Sergio Perezem. No i super. Czy tutaj George Russell, Hamilton próbował atakować swojego kolegę z zespołu. No i tu słabe było wyjście. Słaba, słaba przyczepność w ogóle była tutaj. Dobra, no ale git, fajnie, fajnie się to wszystko udało. Więc jesteśmy póki co w punktach i mamy ten punkcik za najszybsze okrążenie. Tam widzę, że Haas się zatrzymał na środku tego mety. Teraz czy ja dam radę utrzymać się za Hamiltonem?
Just so you know, we're getting some strange readings from a couple of the sensors.
Oto jest pytanie.
I don't think you need to be worried, just some bad data.
Bez szans na kolejną pozycję.
So keep doing what you're doing. I'll let you know if we notice any genuine problems.
No ale bym musiał się utrzymać, wiadomo. Bo teraz jak odpadnę, to mnie Perez wyprzedzi. Jak Perez mnie wyprzedzi, to Carlos Sainz mnie wyprzedzi. Więc już do końca wyścigu muszę jechać za Hamiltonem. Myślałem, że na wyjściu tutaj Hamiltona wyprzedzę, no ale niestety bez szans. Natomiast blisko jestem bardzo.
I pokuszę się o ten ruch. Będę mieć DRS jeszcze za George'em Russellem.
Okay, good work. Great pass.
Więc muszę tylko do George'a Russella dojechać, który będzie walczył z Alonso, więc się teraz spowolnią chłopaki.
You're pulling out a second a lap on the car behind.
Co mnie bardzo cieszy.
Really good stuff.
Zobaczcie, zobaczcie to, jak walczą teraz. No, co prawda Alonso odpuścił bardzo mocno i po prostu przepuścił George'a Russella. I to bardzo. Tutaj Alonso chyba ma jakieś problemy. Chociaż nie wiem, ale bardzo tutaj Russell zaczyna nam odjeżdżać. Więc ja tutaj wyprzedzam Fernanda Alonso i ruszam w pogoń za George'em Russellem, chociaż to już jest ponad sekunda przewagi. Myślę, że tutaj nie ma co już gonić. Postaram się oczywiście, bo tutaj w tych zakrętach mogę dużo nadrobić, no ale nie wiem, czy się uda. Przynajmniej do DRS-u by wypadało, co nie? Dobra, zobaczymy, jak szybko się będziemy zbliżać do Russella. Fioletowy sektor znowu. Ten trzeci sektor mamy naprawdę dobry. Norris dopiero z boksu wyjeżdża? Na medach.
ERS is low, ERS is low. Consider changing mode on your MFD or lift a little with gentle braking into corners to recharge it.
Ciekawe, co tam się stało, że Norris teraz wyjechał. Czyli jedna darmowa pozycja. Jesteśmy na pozycji piątej. Okej. Zadowalająco. Dobre wyjście było. Alonso gdzieś tam z tyłu póki co zaczyna zostawać. Co mnie bardzo cieszy. Oj, tu z dużym błędem. Za wcześnie skręciłem. Niestety takie błędy się zdarzają. Ale też dużo czasu nie straciłem do George'a. Co mnie bardzo cieszy, bo George to może być moja ostatnia pozycja, którą mogę zyskać tak naprawdę. I będę jechał do George'a, w sensie za George'em cały czas, na ile mi na to pozwala moja bateria, no i moje umiejętności jazdy. Ten McLaren wyjeżdża teraz z boksu.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
O co chodzi? Czyli jest szansa na trzecie miejsce nawet. O wow. Kto by się spodziewał, co? Ale teraz blisko za George'em Russellem. Już sobie wyłączę baterię, żeby z niej aż tak nie korzystać. Już nawet teraz mógłbym go wyprzedzić w sumie. I pokuszam się o ten ruch, no ale to było tak dosłownie na styk. Mam DRS, Russell nie ma teraz DRS-u, więc traci pozycję na rzecz Lewisa Hamiltona. Tak mi się wydaje. Przynajmniej, chociaż Russell tutaj widzę, że jest bardzo... On jest szybszy nawet bez DRS-u. Hamilton to już w ogóle nie powiem co.
Dobra, ale utrzymałem pozycję. Jeszcze tak tylko przez 8 okrążeń. No i będzie całkiem spoko. Niestety, goniąc Carlosa Sainza... No właśnie, niestety goniąc Carlosa Sainza dostałem ostrzeżenie, już dosyć liczne. I dostałem 3-sekundową karę,
The track is clear, green flag.
co nie jest dobrą wiadomością dla mnie. Natomiast mam... Ale to jest Leclerc, dobra, sorry, myślałem, że Carlos Sainz cały czas. Co nie jest dla mnie dobrą wiadomością, bo muszę Russellowi uciec, żeby w ogóle być na trzecim miejscu. Czyli muszę całą sekundę zrobić sobie przewagę jeszcze, bo póki co mam 2 sekundy, więc Leclerc musi mnie naprawdę mocno podciągać w takim razie, bo inaczej może być trochę bardzo ciężko. No i właśnie, ostatnie okrążenie. Teraz pytanie, czy ja dam radę utrzymać te 3 sekundy nad Lewisem Hamiltonem, czy też nie, żeby chociaż było to P3. Wygląda na to chyba, że tak. Dobre wyjście. No zobaczymy. Teraz wszystko zależy od tych dwóch zakrętów. Dobra, powinienem być na trzecim miejscu. Tak, jestem na P3.
Yes, thank you. Thank you for all your hard work out there.
Jeszcze wjechałem Verstappena. Okej.
That was a really strong drive and a great finish.
O, masakra.
Well done.
O, to był ciężki wyścig, muszę przyznać. Bardzo się spiąłem. Stint, ten drugi stint na twardych oponach był naprawdę bardzo, bardzo
It's another victory and a champion's performance from Max Verstappen.
Well, it all came good in the end for them, but it <laughs> wasn't an easy start.
mocny. Jestem z niego zadowolony.
Not the most straightforward of days, but I think it shows great strength in an athlete as a driver when you can overcome a day like this and walk away still with a victory.
A mój kask w Red Bullu, no tak. Ojejku. No, P2 było tutaj w zasięgu ręki, nawet P1, gdyby było jeszcze, nie wiem, dwa okrążenia więcej, bo tempo było naprawdę bardzo dobre.
The drivers are en route to the podium as we speak.
No i co? Dużo, dużo punktów zdobyliśmy. Kto by się spodziewał po kwalifikacjach, co? 17. pozycja, a skończyliśmy na pozycji trzeciej, wirtualnie drugiej.
It's been an absolutely wild weekend of Formula One action, and I can't wait to see what's next.
I najlepsze okrążenie zrobiliśmy jeszcze. Zobaczcie, 1.16.1, więc tempo było naprawdę niesamowite.
16 punktów do naszej drużyny tutaj zabieramy. Zobaczmy, jak wygląda klasyfikacja, bo tutaj 10. miejsce, jeśli chodzi o klasyfikację kierowców. Tutaj do Sergio Pereza trochę mi brakuje, 20 punktów to jest dużo, bo takie wyścigi rzadko kiedy będą się zdarzać, bo na Imoli naprawdę jestem bardzo dobry, czuję się świetnie, jak ryba w wodzie. Ale zobaczcie, co tutaj dzieje się na górze. Lando Norris 117 punktów, Charles Leclerc 109 i Carlos Sainz 106, więc bardzo blisko tutaj są wszyscy tutaj w trójkę, więc tu będzie ciekawa walka. Jeśli chodzi o klasyfikację konstruktorów, to Audi plasuje się na miejscu szóstym z 18 punktami. No tutaj przewaga nad nami Aston Martin ma dosyć dużą. Natomiast chyba w tym wyścigu przegoniliśmy właśnie Visa Cash App RB, z czego jestem naprawdę bardzo dumny. No i co, miłe zaskoczenie. Co prawda ta kara tutaj popsuła szansę na drugie miejsce, no ale cisnąłem naprawdę <laughs> bardzo, bardzo mocno. Zobaczcie, że tutaj dyrektor wyścigu, będzie incydenty? No, ścinanie zakrętów, przekroczono granicę toru, ścinanie zakrętów, bo tą szykanę próbowałem jak najbardziej i później dostałem 3 sekundy kary. Wszystko w ogóle prawie, że na jednym okrążeniu. No nic. Myślę, że film wam się spodobał. Mam nadzieję, że tak, bo tutaj bardzo dobry wynik. No i co, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, o subskrypcji, żeby nie ominęło was więcej takich ciekawych wyścigów, mam nadzieję. No i możecie napisać jakiś komentarz, jak wam dzień minął, czy coś takiego, no nie wiem. Chętnie posłucham. Możecie napisać swoje przemyślenia na temat Abu Dhabi, przecież zbliża się ostatni wyścig tego sezonu. Wszystko się rozegra pomiędzy Ferrari a McLarenem i pomiędzy Leclerciem a Norrisem, więc piszcie swoje przemyślenia. Na dziś to tyle. Dzięki, że byliście. Do następnego i cześć.